Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem Wam o białym złocie ogrodnika, czyli o śniegu. Powiem, jak go wykorzystać, co z nim zrobić, czy jest naprawdę, czy to jest śnieg, to jest problem, czy coś, co nam bardzo może pomóc. Więc jeśli ten film jest interesujący, to pozostańcie na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. Od razu przepraszam, że obraz jest prawie czarno-biały, ale to ma do siebie filmowanie w śniegu, że po prostu kontrast jest tak duży, że śnieg jest biały, a reszta nagrania pozostawia prawie czarne plamy. Ale nie o tym. Czy śnieg jest problemem w ogrodzie? Otóż nie. Jest bardzo dużo zastosowań śniegu i jednym z nich jest osłona naszych warzyw, osłona naszych roślin przed przymrozkami. Jak widzicie, u mnie spadło około 20 cm śniegu w nocy ze środy na czwartek. I spójrzcie, tu mamy zagony. Na nich jest jeszcze około 15 cm śniegu, ponieważ on nie topnieje. O dziwo jest dość niska temperatura i ten śnieg się utrzymuje, ale dzięki temu czosnki, cebule wysadzone właśnie w zagony teraz mają odpowiednią warstwę ochronną, że one nie zmarzną, że one nie przemarzną. Po prostu śnieg izoluje ziemię, żeby nasiona, żeby sadzonki nie przemarzły. Kolejna sprawa. Śnieg możemy wykorzystać jako bardzo dobre zabezpieczenie krzewów owocowych. Tak jak tu widzicie, porzeczko agrest, tam są borówki, tam tutaj jest kalina, z tyłu jest jeszcze porzeczki zwykłe. Śnieg bardzo dobrze zaizoluje również je, bardzo dobrze ochroni system korzeniowy, głównie borówek, bo borówki mają bardzo płytko system korzeniowy, zabezpieczy je przed przemarznięciem. To samo tyczy się róż, to samo tyczy się kwiatów ozdobnych, krzewów. Śnieg zaizoluje, zabezpieczy bardzo dobrze je przed przemarznięciem. Spójrzcie, co się stało z moim agrestem. Śnieg był niestety tak ciężki, że jest bardzo mocno przygięty do ziemi. Mam nadzieję, że te gałęzie nie popękały. No i spójrzcie, co się stało z miskantem. Niestety trzeba będzie go w tym roku nie będzie ozdoby na zimę. Trzeba będzie go tylko jak będzie możliwość wyciąć i uprzątnąć. Ale spójrzcie na tunel. Teraz zaczyna padać marznący deszcz. Praktycznie pada od wczoraj, ale dzisiaj takie jest największe.
Największe opady mają być. <coughs> Śnieg możemy wykorzystać jako nawodnienie tunelu, ziemi w tunelu. I wiele osób się pisało do mnie w zeszłym roku po takim filmie, że to jest głupie, że śniegu, ile trzeba go nawieźć. Otóż kilogram śniegu zawiera około litra wody, więc łatwo jest policzyć, że śnieg bardzo łatwo możemy nawodnić podłoże, tym bardziej w tunelu, jeżeli tutaj nie pada. Tutaj jedyna woda, jaką może się znaleźć, to to, co my dostarczymy do tunelu. Więc jest to bardzo dobry, bardzo ważny składnik, żeby utrzymać podłoże w odpowiedniej kondycji. Jak widzicie, u mnie wszystko zamarzło i takie wykorzystanie śniegu jest moim zdaniem najlepsze. Tunelu nie otworzymy, bo drzwi przymarzły, tutaj jest dużo śniegu, nie chcę ich połamać, ale takie wykorzystanie śniegu jest najbardziej efektywne. Mamy na pewno bardzo dużo tarasów, bardzo dużo podjazdów, które odśnieżamy. Wrzućmy ten śnieg do tunelu. Dzięki temu będziemy mieli i porządek, ale też, <coughs> przepraszam, ale też zadbamy o ziemię. Napiszcie jeszcze, jak wy wykorzystujecie śnieg. Nie mówię oczywiście nie mam na myśli oczywiście wykorzystań rekreacyjnych, bo to wiadomo, i dla zabawy z dzieciakami. Będę Wam bardzo wdzięczny za takie podpowiedzi. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.